To chyba nasze ulubione danie. Bardzo zasmakowałyśmy w ciorbach, a ciorby z fasolą są najlepsze. Naprawdę można się tym najeść jak obiadem. A ty masz z fasolą i z wieprzowiną. I jak? Wolisz samą fasolę. Fruczak jakiś tam.
Wczoraj już za bardzo nie nagrywałyśmy, bo jechałyśmy tak naprawdę cały dzień i już dojeżdżając tutaj byłyśmy padnięte. Miejsce jest przepiękne. Jest to park, którego nazwy musimy się nauczyć z Magdą, bo dalej nie potrafimy go wymówić. Jest to park, w którym jest ogrom przepięknych wodospadów, różnych kaskad wodnych. No tutaj jest kemping, który był bardzo głośny z rana. Tutaj jest jakaś restauracja. O tak wzdłuż właśnie takiej rzeki jechałyśmy cały czas. Minęłyśmy po drodze może dwa samochody. Droga jest bardzo wąska na szerokość naszego samochodu. I zbieramy się i idziemy na spacer. A teraz uwaga, nie spadnijcie z krzeseł. Oto pierwsze wodospady. Tak. Ze względu na suszę nie ma ich. Dokładnie tak jak widać. <laughs> Ale jak są, muszą być piękne. Lecimy dalej wzdłuż rzeki. Może dlatego jest tak mało ludzi tutaj. Bo tak naprawdę na szlaku jesteśmy tylko my. Może oni wiedzą, że tych wodospadów teraz nie ma. Zaraz się przekonamy. Tak, to nie jest zretuszowane. Woda jest przepiękna. Przepiękna. Gdzieś musi tutaj być jakieś podwodne źródło, bo w dosyć sporej ilości tym wodospadem spada ta woda, a tutaj nigdzie nie ma żadnego widocznego dopływu. Pięknie. Kolor jest niesamowity. Tak, na tej trasie dzisiaj to będzie na pewno największy wodospad.
Pum! I lecimy dalej. Ostatni rzut, jeszcze z innej perspektywy, na ten cud natury. Od momentu tego oczka o pięknym kolorze wspinamy się do góry i tak naprawdę cały czas idziemy wzdłuż tej rzeki, która jest w większości wodospadami. Więc takich różnych mniejszych, troszkę większych wodospadów to tutaj przez całą drogę można uraczyć. A my idziemy do dużego, który gdzieś tam jest za 20 minut piechotką. Słyszę rzekę. No tak, bo ona wypływa stąd. Pięknie, co? Super. O, bosko. Idziemy dalej. Niestety, ale dzisiaj chyba nie dojdziemy do wodospadów, o których marzyłyśmy. To jest droga zamknięta. Wydaje nam się, że przez suszę po prostu nie można tam wchodzić. Bo faktycznie skała, którą przed chwilą oglądałyśmy, to chyba jeden z tych wodospadów. Tak to wygląda, nie? Oto. I tak jak poprzedni, pierwszy, który pokazywałam, woda nie płynie. Nie ma, susza. Kurczę, ale fajnie. Udało nam się, ale tak naprawdę to Magdzie udało się naprawić drzwi, których nie mogłyśmy zamknąć przez 2 dni, 2 albo 3 dni.
Ale to nie jest tak, że to ja naprawiłam te drzwi, po prostu jechałyśmy, najechałyśmy na coś i nagle odblokował się centralny zamek. I skorzystałyśmy z rad internetowych.
I udało się je naprawić.
Podkleiłyśmy tam, gdzie trzeba podkleić i się udało naprawić drzwi. Mamy <laughs> zamykanie w końcu.
Tak, i tutaj pod tym sklepem się zatrzymałyśmy, żeby uzupełnić zapasy picia i tak dalej. I jak Pani właścicielka bodajże zauważyła, że tutaj Magda coś grzebie przy tych drzwiach. To przyszła zapytać się, czy nie potrzebujemy jakiejś pomocy.
Kobieta ze śrubokrętem to brzmi.
Kobieta ze śrubokrętem, tak, w Rumunii. Podejrzanie, ale na szczęście się... Tak naprawdę, kurczę, no wyciągnąłeś ten śrubokręt i po minucie od razu ktoś przyszedł zapytać się, czy nam nie pomóc, więc super, super.
Przyszła pomoc.
Jedziemy dalej, bez żadnych awarii i usterek. Dokładnie, nasze poczucie triumfu nie trwało długo, bo jest jeszcze gorzej. <laughs>
Zamyka się już.
Piszczy nam niemiłosiernie cały czas. Szukamy znowu jakiejś miejscówki, żeby się zatrzymać i poprawić.